Cześć wszystkim! Cześć wszystkim! Myślę, że tak będzie lepiej, jak mi widać. Dzisiaj zaprezentuję Wam lodówkę Samsunga. Firma koreańska, produkcja w różnych zakątkach świata, natomiast też mamy produkcję polską, ponieważ firma Samsung wykupiła linię produkcyjną firmy Amica, stąd też możemy spotkać lodówki produkowane w Polsce. Teraz przejdźmy do parametru, który najczęściej decyduje o zakupie lodówki, jakim jest cena. Tą lodówkę znajdziemy już w cenie od trzech tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Jeśli chodzi o wysokość, jest to dwieście siedem centymetrów, szerokość sześćdziesiąt centymetrów, głębokość aż sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, czyli bardzo głęboka lodówka. Natomiast klasa energetyczna A z dwoma plusami, pojemność chłodziarki dwieście sześćdziesiąt dziewięć litrów, pojemność zamrażarki dziewięćdziesiąt osiem litrów i przy tych pojemnościach i przy tej klasie energetycznej zużycie roczne to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin na rok. Nie jest to aż tak dużo. Myślę, że naprawdę przy tych pojemnościach jest naprawdę ok. Poziom hałasu jest to trzydzieści osiem decybeli i tutaj oczywiście mamy kolor lodówki czarny, ale nie jest to zwykły czarny, bo to jest czarne szkło. Front jest szklany. Nie wiem, czy to słychać. Natomiast cała, cały front y, y, drzwi chłodziarki i zamrażarki jest pokryty szkłem. Prezentuje się rewelacyjnie, jak widać. Ma to swoje zalety, ma to swoje wady, ale to już w podsumowaniu. Teraz przejdźmy do systemów, jakie zostały zastosowane w lodówce. Oczywiście jest to All Around Cooling, czyli rozprowadzanie w komorze chłodzenia, czyli w chłodziarce, tak powietrza, aby na każdym poziomie była równomierna temperatura rozłożona. Dlaczego tutaj mówię o powietrzu? Ponieważ jest to system No Frost, czyli chłodzenie za pomocą wtłaczania powietrza, czyli zasada klimatyzacji, dzięki czemu nie musimy rozmrażać tej lodówki, bo ten system jest zastosowany w zamrażarce i w chłodziarce. Więc tutaj jak najbardziej duży plus. Producent mówi nam, że to jest Space Max, czyli powiększona lodówka, żeby więcej nam się tutaj mieściło. Natomiast parametry pojemnościowe nie wskazują na to, bo możemy znaleźć na rynku o wiele innych producentów, również lodówki o podobnych pojemnościach i nie jest tu podane, że to jest Space Max. Więc tutaj myślę, że duży chwyt marketingowy na to, żeby przyciągnąć klienta. Następnie mamy Digital Inverter, czyli kompresor inwerterowy z dziesięcioletnią gwarancją. Ma to również nas przyciągnąć do zakupu, bo praktycznie już większość firm daje to, takich renomowanych, bardziej znanych firm daje tą dziesięcioletnią gwarancję. Natomiast bardzo rzadko nam się zdarza to, żeby nam kompresor w lodówce się popsuł. Najczęściej jest to rozszczelnienie układu chłodniczego, jakieś termostaty, wyświetlacz, elektronika, ale te kompresory jednak są żywotne i działają, czy to były stare, czy to są teraz te inwerterowe.
Ale jest super, mamy dziesięć lat gwarancji. Może nas to przekonać do zakupu, kiedy mieliśmy problemy właśnie z kompresorem w lodówce. Myślę, wtedy zwrócimy dużą uwagę na to. Następny system, który jest również chwytem marketingowym, jest tak zwany Metal Cooling, czyli tylna ścianka w tej lodówce, którą później pokażę, jest zrobiona z metalu, co umożliwia nam lepszą kumulację chłodu, dzięki czemu jak będziemy otwierać tą lodówkę, nie będzie ona się tak wychładzać, będzie rzadziej się załączać i ma to nam zmniejszyć zużycie energii. Natomiast rozmawiałem z kilkoma promotorami z różnych firm, yy, którzy również stosują te metalowe tyły i ma to na zasadzie takiej, że przyciąga uwagę, możemy o tym powiedzieć, natomiast jeśli popatrzymy na cyferki, yy, zmniejsza to zużycie prądu yy, o dwa procent, więc jest to naprawdę mało. Następnie przejdźmy do tego, że oczywiście lodówka już wyposażona w dwa termostaty, czyli oddzielnie możemy ustawić temperaturę w chłodziarce, oddzielnie w zamrażarce. Mamy również tutaj wyświetlacz. I właśnie teraz zapraszam do wyświetlacza, przybliżymy go, omówimy go, bo ma kilka ciekawych opcji, o których warto wiedzieć. Zapraszam. Dobrze, spójrzmy na wyświetlacz. Po załączeniu lodówki oczywiście wyświetlacz działa, natomiast po chwili pracy, kiedy nic na nim nie robimy, on się wyłącza, żeby nie świecił cały czas, a teraz go uruchommy. Proszę bardzo. Automatycznie nam pokazuje temperaturę w chłodziarce i w zamrażarce, jaka jest w danym momencie. Czyli tutaj nie ma od razu jaką ustawiliśmy, tylko jaka jest w danym momencie. Kiedy chcemy ustawić temperaturę, naciskamy tutaj jeszcze raz, o trzy stopnie Celsjusza, dwa stopnie Celsjusza, jeden i siedem najwyżej. Jeśli chodzi o zamrażarkę, minus dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, minus piętnaście. Takie mamy tutaj zakresy, jeśli chodzi o chłodziarkę, zamrażarkę. Wyświetlacz jest czytelny, jest niebieski. Bardzo ładnie to wygląda właśnie na tej tafli szkła. Jeśli mm, przyciskamy, to się wyświetla. Więc tutaj jak najbardziej duży plus estetyczny, jeśli chodzi o to. Następnie z tych fajnych opcji mamy alarm otwartych drzwi. To jest ta ikonka, która nam się tutaj pokazuje. Kiedy otworzymy drzwi, nie zamkniemy, on się uruchomi, będzie nam tutaj informować, że drzwi w lodówce są niedomknięte. Następnie styl wakacyjny po przytrzymaniu trzech sekund załącza nam się tryb wakacyjny, dzięki któremu lodówka utrzymuje optymalne temperatury, aby zużywać jak najmniej energii, kiedy jej nie otwieramy. Więc tutaj opcja jak najbardziej na plus, przydatna, myślę, kiedy jednak w wakacje wyjeżdżamy gdzieś, możemy powiedzieć, że jak najbardziej użyjemy jej. Dobra, wyłączmy ją.
Również trzy sekundy przetrzymujemy. Następnie mamy Power Cool i Power Freeze. Dwie funkcje, które moim zdaniem są bardzo fajne, zwłaszcza kiedy pierwsze uruchomienie jest z lodówki. Przytrzymujemy również trzy sekundy. Załącza nam się Power Cool, trzy sekundy, Power Freeze. Są to funkcje, które umożliwiają nam bardzo szybkie schłodzenie e, części chłodzącej, jak i części mrożącej. E, Przy pierwszym uruchomieniu pozwala nam to szybciej ją załadować, natomiast w późniejszym czasie, kiedy włożymy, włożymy coś świeżego do zamrażarki, chcemy, żeby szybko się zamroziło i temperatura nie wpłynęła na pozostałe produkty, żeby one się nie zaczęły rozgrzewać od tego produktu, który włożymy. Uruchamiamy ją i ona powinna bardzo szybko nam zmrozić ten produkt. W chłodziarce działa to analogicznie, tylko że tylko schładza do odpowiedniej temperatury, jaką mamy ustawioną. Więc myślę, że te opcje jak najbardziej przydatne i tutaj jak najbardziej pochwała za to, że to tutaj jest, chociaż nie jest to też niska klasa lodówki. Teraz przejdźmy do wnętrza, pokażę Wam tylną metalową ściankę, pokażę Wam tutaj kilka ciekawych opcji, które zastosował Samsung i myślę, że można go spokojnie za to pochwalić. Zapraszam. Przejdźmy teraz do środka, czyli spójrzmy, jak wygląda, spójrzmy, jak są skonstruowane drzwi, ponieważ ta lodówka ma bardzo grube te drzwi. Otwórzmy ją. Bardzo grube. Nie otwierają on, one się nam równo z, drzwi, z bocznymi ściankami, czyli jeśli będziemy chcieli dostawić do ściany, już tego nie zrobimy, ponieważ musimy zostawić ten odstęp. Drzwi nie zachodzą, nie otwierają się równo z ścianką boczną. Więc tutaj już moim zdaniem minus, bo często jednak chcemy postawić to przy czymś, będzie nam to kolidowało. Następnie jeśli chodzi o rączki, mamy roczne, rączkę boczną, co jest bardzo fajne. Dodatkowo mamy podchwyt. Ale podchwyt jest tak skonstruowany, żeby otwierało nam się łatwiej. Tutaj mamy w tym miejscu taki yy, odbojnik i kiedy tutaj mamy taką wajchę, naciskamy ją i to nam odpycha drzwi lodówki od tej ścianki, dzięki czemu łatwiej nam się to yy, otworzy. Więc tutaj jak najbardziej to jest fajne, tylko ciekawe, jak to długo będzie dobrze funkcjonować, żeby nam się to szybko nie wyrobiło yy, i nie było potem problemu yy, z tymi drzwiami, że trzeba całe drzwi wymienić, żeby yy, to działało, lub możemy po prostu to olać i używać normalnie. Yy, Jeśli chodzi o środek, tu jest bardzo fajna konstrukcja tych półek, ponieważ mamy ich aż sześć, czyli jest ich naprawdę dużo. Mamy fajną możliwość regulacji tych mniejszych półek, góra, dół, przestawienie tu, aby zostawić miejsce, więc jak najbardziej również na plus z możliwością doboru, tak? Więc tutaj nie mogę nic zarzucić. Następnie metalowa tylna ścianka, którą już widać tutaj, yy, która jest wyglądem estetycznym i bajerem, yy, niczym więcej. Otwory yy, na system yy, All Around Cooling. A, zawiesiłem się troszeczkę. I tutaj, co jest dużym atutem? Ta półka, którą możemy schować i zwiększyć tą przestrzeń tutaj. To rozwijanie, rozwiązanie jest genialne. Właśnie uruchomił nam się alarm otwartych drzwi. Myślę, że słychać to pikanie, to już można od razu zauważyć, jak to działa. O, przestał na chwilę. To rozwiązanie jest genialne, ponieważ zwiększa nam tą przestrzeń. Chcemy postawić coś bardzo wysokiego, jak najbardziej możemy. Więc fajnie, tylko szkoda, że to jest zsuwane, a nie składane. Moim zdaniem składane półki działałyby lepiej, bo mogą, moim zdaniem, te wszystkie zaczepy, o, to, to tak, to może się wyrobić. I nie będzie to zdawało w pewnym momencie egzaminu tak, jak powinno. Mamy również szufladę Fresh Zone, która ma optymalnie utrzymywać temperaturę, to jest ta szuflada, dla mięsa ryb, aby one były cały czas świeże. Brakuje mi w tej klasy lodówce komory zerowej, która utrzymuje najbliżej zeru i wtedy mamy tą pewność, że te wszystkie mięsa ryby będą odpowiednio przechowywane, jeśli nie chcemy ich tak szybko zużyć. Natomiast to nie wiem, czy do końca będzie spełniać swoją rolę. Mamy tutaj na e, oczywiście mięso, tu mamy na warzywa, e, owoce. W standardzie jest to wyposażenie e, na butelki. Przy tej klasie myślę, że jak najbardziej powinno być. Nie ma żadnego zaskoczenia. Oświetlenie górne LEDowe, tak jak już w większości e, lodówek klasy No Frost. E, ta szuflada, odklejmy ją. O. Ta szuflada lekko działa. Samsung ma to do siebie, że mimo nie ma prowadnic żadnych teleskopowych, tylko zwykłe te ślizgane, bardzo one płynnie i lekko działają, więc za to mogę ich pochwalić. I rzeczywiście to jest dobrze e, zrobione. E, teraz jeszcze spójrzmy na zamrażarkę. Zamrażarka oczywiście trzy szuflady, dziewięćdziesiąt osiem litrów, również e, tutaj ślizgane te wszystkie półki. Na pewno one działają dobrze, nawet przy większym załadowaniu, bo to już testowane było i myślę, że jak najbardziej to fajna, fajnie rozwiązane konstrukcyjne, chociaż myślę, że już w niektórych tych klasach zamrażarek powinny być jednak te prowadnice teleskopowe, które na sto procent zdają egzamin przy dużych obciążeniach, zwłaszcza jeśli wkładamy to do zamrażarki, gdzie wiemy, że tam pakujemy, to zamrozi się, będziemy tego przechowywać i przy każdym wyjęciu, włożeniu te teleskopy by działały super. Tego mi tutaj na pewno brakuje. Możliwość przełożenia drzwi również jak najbardziej jest. Więc jeśli chodzi o środek, więcej już tutaj nic Wam nie podpowiem, bo nic więcej powiedzieć nie można. Czyli też to nie jest jakiś super bogaty model, bo wiem, że Samsung powinien prowadzić tu komorę zerową, której nie ma przy tej cenie. Myślę, że dużo na wpływ na tą cenę ma front szklany. Op. I teraz przejdźmy do podsumowania i powiem Wam moje wątpliwości, jakie minusy tutaj widzę oraz jakie są plusy tej lodówki. Zapraszam. Podsumujmy. Plusy tej lodówki to na pewno jest czarny szklany front. Dlaczego? Ponieważ brudzi nam się, rzeczywiście to szkło nam się szybko brudzi, natomiast łatwo je wyczyścić i ja to uwielbiam. Jeszcze jakby to był biały front, to już w ogóle dla mnie by było genialnie, ponieważ bardzo mało czyszczenia. Więc jak najbardziej mogę zaliczyć to do plusów. Następnie dwa termostaty, to również jest dużym plusem. I tak, jeśli chodzi o ten podchwyt, o którym wspominałem, z tym dodatkowym systemem wypychającym, odpychającym drzwi od lodówki, myślę, że jest fajny pomysł, zwłaszcza że mamy możliwość złapania tu i tu, zależy jak kto lubi, nie wyrabiamy tej uszczelki przy tym bocznym, więc tutaj również to na plusy, chociaż jeśli ta żywotność będzie krótka tego systemu odpychającego, no tutaj się zrobi minus, ale tutaj już sami musicie zdecydować, czy Wam jest to potrzebne. Druga sprawa, jeśli już użytkujecie taką lodówkę, a weszliście sobie tylko obejrzeć, może czegoś nowego się dowiecie, powiedzcie, jak to działa przy dłuższym użytkowaniu i czy to się rzeczywiście sprawdza. Następnie funkcja Power Freeze, Power Cool jest również bardzo dużym plusem i składana półka, ta zsuwana w sumie półka, jest dużym plusem, ponieważ zwiększa nam to przestrzeń, że możemy położyć o wiele coś większego. Natomiast wolałbym, żeby ona była składana, ponieważ ten system składany na pewno dłużej wytrzyma niż ten, który jest tutaj wsuwany, wysuwany na zaczepy. Zacznie nam się blokować, zacznie nam się jakiś zaczep łamie i już to nie będzie dobrze działać. Więc tutaj pomysł fajny, natomiast system rozwiązania z zsuwaniem, gdzie on jest efekt, to efektywny? No, daje fajny efekt jedynie, nie jest do końca pożądany. Więc tak, jeśli minusy i wątpliwości. Minusem jest głębokość. Minusem jest to, że drzwi nie otwierają się równo ścianką boczną, nie dosuniemy do ściany, do szafki, do niczego, ponieważ będzie nam to kolidować. Następnie wyświetlacz, który moim zdaniem daje tylko efekt wizualny, nie daje nam praktycznie nic więcej, co byśmy tutaj chcieli z niego uzyskać. Te wszystkie same funkcje, jeśli mamy panel sterujący w środku, również mogą zostać zastosowane i nie musimy umieszczać tego na froncie. Tak, natomiast na pewno daje to bardzo dobry efekt wizualny.
I wygląda to estetycznie, jeśli o to chodzi. Następną rzeczą jest metalowy front. No nie powiedziałbym, metalowy tył, przepraszam, nie front, tył. Nie powiedziałbym, że jest to przydatne. Moim zdaniem jest to typowy chwyt marketingowy, który chce nam Samsung pokazać, jak to jest rozwinięte technologicznie i żebyśmy to kupili. Następnie tutaj jeszcze z minusów więcej raczej nie dodałbym nic, tylko usunął jeszcze z opisu Space Max, gdzie nie jest to wcale jakaś super powiększona lodówka, tylko bym powiedział już łapie się w standardach obecnego rynku. Więc o tym też bym nie mówił, że to jest, nie chwalił się tym, że to jest nie wiadomo jaka pojemność. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Sami musicie resztę zdecydować, czy jest wam to potrzebne, czy kupicie to ze względu na wygląd, estetyka, bo wygląda naprawdę genialnie. A ja was już tą wiedzą zostawiam. Oczywiście dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. Kolejne odcinki też będą ciekawe. Zaczynamy nowy projekt z mini poradnikami, które już niedługo się też pojawią odnośnie przekładania drzwi w lodówce, odblokowywania pralek, więc warto mieć tego suba, zostawić dzwoneczek, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!